Zebraliśmy się tutaj na chwilę, żeby się pomodlić za tych, którzy dzisiaj zginęli, którzy zginęli 70 lat temu w Katyniu. Także pomodlimy się i odśpiewamy hymn.
W tym miejscu spotykamy się, gdzie zwykle uczestniczymy w zawodach. Akurat jako ksiądz nie wyobrażałem sobie, że będę na stadionie tutaj poproszony o modlitwę. Dlatego bardzo dziękuję, że poproszono mnie tutaj, żebyśmy się razem pomodlili. I dzisiaj tak stajemy ponad podziałami partyjnymi, nawet ideologicznymi, czy sportowymi grupami, bo ważny jest człowiek, ważne jest nasze życie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie,
a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Litania za zmarłych. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nimi. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nimi. Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże,
zmiłuj się nad nimi. zmiłuj się nad nimi. Wybaw nas, Panie.
Przez Twój krzyż i mękę,
wybaw nas, Panie.
Przez zmartwychwstanie, Przez zesłanie Ducha Świętego, Pan z wami.
wybaw nas, Panie. wybaw nas, Panie.
Niech was błogosławi i strzeże w całym waszym życiu. Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą pobierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Rano wydarzyła się tragedia, zebraliśmy się po to, żeby to jakoś, żeby być razem, żeby, nie wiem, my przychodzimy na mecze, żeby czuć tu jakąś taką jedność.
Ale to już nie pierwszy raz tak spotykaliście się chyba. Ojciec Święty zmarł, to samo było.
Tak, to wtedy chyba na Placu Zwycięstwa się spotykaliśmy. No jesteśmy wszyscy Polakami, czujemy się Polakami, za ten kraj odpowiedzialni i jeśli są takie chwile, no to trzeba coś chociaż trzeba zrobić, no i na to nas w tej chwili stać i staramy się jakoś w ten sposób chociaż oddać, nie wiem, cześć, godność tym osobom, które nie żyją.